Fucking noob team.
Siema, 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 siemaneczko, z tej strony CotenDaniel, witam was w najnowszym odcinku z gry Paladins na nowym trybie. Szum, szturm, szum, szturm, szturm. Mam dla was kawałek, który będzie siądzie idealnie do tego odcinka, ogarnijcie. Yeah. Jaracie się tak jak ja? Wreszcie, wreszcie, wreszcie ogarnijcie. Dobra, dobra, włączam, włączam, włączam. Ogarnijcie to, kochani, wreszcie wylewelowałem postacie. Jeszcze brakuje nam Lexa, ale już jest dwanaście na powyżej czwartym poziomie. A teraz przechodzimy do gierki. <laughs> sześć dziewięć sześć dziewięć sześć dziewięć. I jesteśmy z powrotem, jak tak mówiłem, jak w grze. Jesteśmy, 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 kochani. Jarajcie się ze mną, bo teraz wreszcie, kiedy mam trochę czasu, bo sesji jest, w sesji jest trochę luźniej i ogarnąłem w końcu te tutaj poziomy postaci, możemy w końcu zacząć z seryjką, czyli seria rankedowa i seria poradników w końcu trzeba zacząć. A tak poza tym, jeżeli oglądałeś mój odcinek ostatni, to pewnie widziałeś i co się działo w nim, pod nim. Jaram się tymi łapkami, mega, mega, mega. Dlatego jeżeli spodoba ci się, zostaw tą łapę w górę. Jeżeli chcesz mnie oglądać, subskrybuj. O, dobra. Zaczynamy. Kochani, w ogóle strasznie podzielone są o, tutaj e, podzielone są opinie co do Zhina. Jedni mówią, że jest e, za słaby, a drudzy, że właśnie jest bardzo w porządku. I ja jestem tego zdania, że jest mega, ale to mega w porządku. I nie widzę tutaj, nie widzę tutaj powodu, żeby twierdzić, że ta postać jest po prostu słaba. Bo jest fucking hell, dostałem kurwa wężem w ryj. Ja cię dupcę. Dobra, mniejsza o to. Chodzi o to, że po prostu ta postać jest dobra. Jest ciężka. Nie wiem, nie gram na tyle, na tyle długo, żeby... Mm, może nie na tyle długo. E, nie gram od tego czasu, kiedy może wszedł Androxus, bo to była jedna z, pierwsza post- z pierwszych postaci, ale podejrzewam, że właśnie opinie na temat Androxusa były podobne. Fuck. Maldam barąbany wąż, znowu mnie zabił. Chodzi o to, że ta postać jest naprawdę dobra, tylko trzeba ją dobrze zbudować i ogarnąć podstawowe mechaniki.
Dobra. Moim zdaniem na przykład podstawowa karta, która zmniejsza cooldown super umiejętności i zmienia to, że nasze ciosy są po prostu od maksymalnego zdrowia, e, tam na tej super umiejętności, bo to ma takie tiki trochę. If, if you know what I'm saying, że e, każdy cios w super umiejętności zadaje tam dwadzieścia pięć procent bodajże maksymalnego zdrowia. To jest słabe. Naprawdę, to jest słabe. Ten Mal'Damba mi naprawdę cały czas zabija. To jest masakra. E, kochani, gramy na Capture the Objective w takim nowym trybie. To się szturm nazywa, tak jak wcześniej mówiłem, bodajże. No i tak, sama nazwa, znaczy może nazwa nie mówi, ale chodzi o to, żeby... Mm,
Please team go play.
what? Nasz Fernando się coś tu odezwał, Team Go Play, nie wiem, nie wiem. Ale chyba nie wygramy tego meczu z tego, co widzę. A, dobra, może spróbujmy super umiejętności. Yeah.
Hey team, please, please, please go to point.
A, okej. Fuck. Mm. Fuck. Fuck. Nie mogę wam pokazać, jak ta postać mnie jara. To znaczy, mogę wam pokazać, bo to chyba widać pewnie, że mnie jara. Ale chodzi o to, że naprawdę mi dobrze idzie to postacią, bo...
Team, noob team.
A, zaczyna się. Słyszycie to, kochani? Zaczyna się jakiś dzieciak. Noob team, noob team, noob team. Dobra. Okej. Właśnie mogliście zobaczyć jeden z podstawowych outplayów właśnie, jakim się z Zhinem robi. A, to polega na tym po prostu, że ro-, e, wydajemy dosyć duży damage, a potem mm, fucking hell. Ku... Dobra, nie będę tego mówił. Po prostu to, co zrobiłem teraz, to było żałosne. Przegramy to z Kretesem, ale trzeba to wziąć na siebie. Dobra, udało się. Sam niestety nie jestem w stanie zrobić więcej. Zobaczymy, ile uda mi się zostać przy życiu. Dobra. O, gdzie oni są? Mhm. Co zrobiłem kręciołka. Mogę sobie go w dupę wsadzić. Fuck.
Ale przynajmniej za tą przegraną ładną możecie dać milion łapek w górę. Ja pierdzielę. To jest po prostu dramat. Ale wynagrodzę to wam tym, że zagramy drugi mecz. Naprawdę, bo nie sądziłem, że tak to będzie wyglądać. No po prostu fuck. Spróbuję jeszcze na kogoś, na końcu kogoś. Nie do końca rozumiem, co właśnie się stało. Dostałem takiego mindfucka. Użyłem super umiejętność, jak sami teraz widzieliście. I nie zatriggerowało. Serio?
Fucking noob team.
Tak, dobra, dobra. Nie chcę tu być, być niemiły, ale to jest śmieszne, prawda? Kiedy takie dziecko o godzinie, no, później zaczyna wam się otwierać i nazywać wszystkich noob, noobami. Kiedy sami widzicie, nie okazał się prosem. Dobra, widzimy się w następnym meczu. Także u mnie to może być pięć minut, a u was to będzie sekunda. Jesteśmy, kochani. Witam jeszcze, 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 jeżeli jesteś tutaj, to witam cię przeserdecznie, widzu. A po tamtej klęsce, która, no, nie czuję się za bardzo, żeby była moją winą, tylko ogólnie zbiorem całości, bo noob team, no, sorry. Potem po wynikach sprawdziłem to i gościu zrobił najmniej, chociaż grał Fernandem na tym trybie, to trochę dziwne, chociaż każdy gra kim chce. A nie, nie będę tutaj salty al-, albo po prostu you know. Nie mam zamiaru się wyżywać na innych, ale było śmiesznie. Teraz po prostu zonijmy i wygrajmy to. Wcześniejszy Maldamba nam dał nieźle popalić, ale teraz mamy First Blooda na nim. Dobra. Dobra. A, myślałem, że uda się tutaj. Hmm. Znowu Maldamba. Jeżeli uda mi się pokazać taki jeden trik, chociaż myślę, że się uda. Specjalnie go teraz spróbuję zrobić. Znaczy trik. To jest chyba podstawowa, e, rotacja umiejętności na Zhinie. Już spróbuję zaprezentować.
O, dobra, mamy Willow. Cofaliśmy. Spróbujmy. Dobra, kolejny jest. Mm, fuck, Maldamba nas złapał na stuna. Tak też sądziłem, że będzie chciał to zrobić, dlatego użyłem bloka, ale niestety zablokowaliśmy strzał Kinesy, a resztę przyjęliśmy już na siebie. Dobra, pokażę. O, teraz nie do końca to się udało, bo było troszkę za daleko. Okej. Mm. Zastanawiam się, czy to nie jest przypadkiem bug, bo czasem mam, czasem, często mam tak, że Q od razu nie chce wejść, albo po prostu w ogóle nie wchodzi. Mm. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że to jest bug. Yeah, znowu po prostu najlepsze super umiejętności, jakie w życiu widzieliście, ja wiem. Ale myślałem, że to będzie easy win. A tu nie do końca taki win. Dobra, siadło. Dobra, kochani. Root wygląda tak. O, jak mogliście zobaczyć. O, już, o, widzicie? Dopiero po jakimś czasie. Nie wiem, czy to słyszeliście. Mm. Dobra, patrz. Na pierwszy, drugi autoatak. Q. Niestety musimy zrobić. Udało się trochę wylifestealować. Yeah. Ja nie wiem, ten... Ja mam często tak, że tym... Często. Jak możecie zobaczyć, praktycznie cały czas jest tak mi ciężko trafić tą superką, że to jest po prostu dramat. Jak reszta super wchodzi, to to jest po prostu naprawdę dla mnie istny dramat. Dobra, ładnie to siadło. Dobra, double kill. O, teraz na przykład weszło od razu Q. Bez, bez niepotrzebnych nerwów.
Dobra. O, teraz znowu weszło. Bez niepotrzebnych tutaj nerwów. Gdzie ta Willow? Mhm. Dalej nie pokazywałem tego roota, znaczy nie wiem czy wcześniej, ale chyba udało mi się go parę razy zrobić. Podstawowy root, może uda mi nam się na Bomb Kingu zrobić. Jeden autoatak Q, znaczy nie Q, to jest F, przepraszam. Co ja gadam? Jestem tak skupiony na grze, że nie myślę o tym, co gadam. E, podstawowy root. Może tak wam pokażę, jak to wygląda. Jeden, w trakcie drugiego atak, ataku robimy F i odwracamy się w stronę przeciwnika i dobijamy trzecim autoatakiem. O, widzicie? To jest właśnie to, ym, co tak mi się podoba w Zhinie, że możemy zrobić tak szybko cały root skilli i jesteśmy po prostu w stanie zabić. Bez jakiegoś większego problemu. Dobra. I poza tym ten survival to będzie raczej nerfione, bo sorry, ale yy, yy, sorry, ale flanker z takim yy, survi jest przesadzony. Dobra, teraz wchodzi normalnie to Q. Mm, niefartownie. Znowu. Ja chyba nigdy tym tak nie trafię. Przysięgam, nigdy. Halo, halo, halo. Jejku mnie wysadziło, ale jak dobrze widzieliście... Jezus, ile mamy hajsu. Przecież my się teraz tak obłowimy. Ogarniacie? Ponad dwa koła. To jest właśnie to, co w tym trybie lubię. Że tak się tu szybko zarabia pieniądze, że to jest po prostu wow. Teraz w teorii powinniśmy być nie do zabicia. I może w tym odcinku uda się raz przynajmniej użyć Q tak, nie Q. E tak powinienem. Dobra, Bomb King to będzie największym problemem. Hop. Hop. Dobra. Siadło. Wreszcie. Po ilu próbach? Nawet nie liczyłem tych prób. Dobra. No.
Ło. To, to było grube. Okej. To naprawdę było grube. Okej, teraz powinno być spoko. Wow. Naprawdę te strzały są przegięte czasami, chociaż nie czasami. One są naprawdę prze-, przegięte. Mają po prostu idealny, idealny i wiecie, hitbox, pyk, że jesteście w stanie w ma-, bardzo małe szczeliny nawet trafić. To jest wow, no ale nie ja to kreowałem, mi się to podoba. Mam nadzieję, że nie zmienią tego hitboxu. No, Mal'Damba ładnie, ładnie, naprawdę. Pełen szacun, chapeau ode mnie. Żeby grać Mal'Dambą dobrze, trzeba się natrudzić, trzeba trochę skilla. No i najlepszy flanker, no nie ciężko tutaj było ogarnąć tej fragi. No dwadzieścia cztery, siedemdziesiąt dwa tysiące damage'u. Jeszcze zobaczmy, ile expo. No i tak, kochani, się to prezentuje. Nowy tryb, to znaczy nowy. Wy go będziecie widzieć już pewnie z tydzień, jak ten materiał wejdzie. No jest fajny. Mi się podoba, bo to jest taka krótka gierka, którą możemy sobie zrobić przerywnik we wszystkim, bo to jest maksymalnie dziesięć minut, no dziewięć czterdzieści dziewięć, no tak jak mówię, no to chociaż ta gra była dłuższa, a tamta no to niecałe chyba sześć minut, także tyle. Jak się podobało, to tak jak zawsze. Zostaw łapkę w górę, bo to mnie naprawdę mega, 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 mega motywuje i daje mi taką radość, że ja po prostu jestem w stanie coś fajnego zrobić, co się będzie fajnie wam oglądać i tyle. Jeżeli chcesz mnie dalej oglądać, subskrybuj, nie bój się, po prostu dobijmy tą pięćdziesiątkę. Bardzo cię proszę. I tak dla mnie, po prostu z czystego serduszka, jeżeli chcesz pomóc, dobi-, daj suba, nie, ciebie to nie boli, a mi, a mi pomoże. Tyle. Strzałka, narka, siema. High five.